Siemaneczko, tutaj Wenta i zapraszam was do 13 odcinka serii Thunder Island sezon 2. Dzisiaj rozpoczniemy sobie questy od poszukiwacza przygód, czyli misję z cyrkowej legendy. Questów mamy dokładnie 59, tak więc możemy zaczynać. Cyrkowa legenda. Cena dodatku 100 zł. Okej. Czy ktoś tu jest chętny na przygodę? Ty! Tak, do ciebie mówię. Czy jesteś gotów stawić czoła najcięższej przygodzie w swoim życiu? Co to znaczy, żebym się zdziwił? Jestem wybitnym poszukiwaczem przygód. I wraz z moim kompanem byliśmy niepokonani na wodach tak niebezpiecznych, że nawet nas pokonały. Dlatego dziś jestem tu sam. I jak pewnie się domyślasz, szukam nowego przydupa pomocnika. Tak, dokładnie kogoś takiego jak ty. Nieustraszonego wojownika z Thunder Island. Przypłynąłem tu w jednym, jedynym celu. Zdobyć przedmiot, który zwany jest butami cyrkowca. Podobno da się w nich wyżej skakać. Oczywiście pewnie zastanawiasz się, po co taki przedmiot tak potężnej osobie, jaką jestem ja. W zasadzie zależy mi tylko na specjalnej mapie, która dzięki swojej szczegółowości doprowadzi mnie do nich. Ale jeżeli pomożesz mi ją stworzyć, mogę ci je oddać. Jestem już zmęczony podróżą, więc nie widzi mi się teraz biegać po całej wyspie. Zresztą znasz ją lepiej ode mnie i pewnie sprawniej ci pójdzie. To jak, młody? Wchodzisz w to czy nie? Doskonale! Długo się nie zastanawiałeś, to mi się podoba. Taki pewny siebie, że ciężko stwierdzić, czy jesteś taki dobry, czy głupi. Słyszałem, że paru moich znajomych się tu osiedliło. Niestety muszę się dowiedzieć, którzy to z nich. A to może chwilę potrwać. Wróć do mnie za 5 minut, a będę znał lokalizację pierwszego z nich. Rozpoczęto zadanie Cyrkowa Legenda. 500 expa oraz unikalny lootbox. Już mam! W co on się znów wpakował? Otworzymy sobie lootbox. Ciekawe, co nam tutaj wypadnie.
Kolejny unikalny lootbox, no dobra. To jeszcze raz otwieramy. No i 5 czerwonego proszku, ok.
Na imię mu Estado. Zasłużony marynarz. Jednak długi i zagranie w kości doprowadziły go do piratów. I teraz przesiaduje w ich kryjówce. Jemu zdecydowanie mogę zaufać. Odwiedź go i pogadaj z nim co nieco o tej legendzie. Może będzie miał dla mnie jakieś informacje na temat mapy, którą potrzebuję.
Rozpoczęto zadanie Piracka pomoc. Okej, tak więc przeteleportowałem się do kryjówki piratów, no i szukamy Estado. Gdzie on może się kryć? Tak więc sprawdźmy tu najpierw. Tu nikogo nie ma, no to idziemy dalej. Możliwe, że gdzieś tutaj będzie. Tylko gdzie? Nie. Tam mamy kogoś na moście. Tu to nie on. Tutaj mamy kogoś, a u góry? Nikogo nie ma, dobra. Jeszcze sprawdzę tu. Nie.
Gdzie jesteś, Estado?
Sprawdźmy teraz tutaj w dół sobie pójdziemy. Dokładnie. Nie, ty nie. Tu do góry nie, tu nic nie ma. Tym pomostem teraz pójdziemy. Tu mamy Jacka, to nie. W takim razie idziemy jeszcze tu.
Handlarz a Estado jest dokładnie tu.
700 expa.
Estado ma dla ciebie questa. Arr. Czego tu szukasz, majtku? A, ten stary kanciarz cię przysłał. Mogłeś mówić tak od razu, darowałbym sobie ten piracki slang. Nieraz rozmawiałem z nim o szczegółowej mapie tej wyspy. Ale mówiłem mu także, że to nie jest taka prosta sprawa.
Wyspa ma wiele zakątków i tylko mieszkańcy danej części mają dostęp do kawałka każdej z nich. Połączenie ich jest jak najbardziej realne, ale potrzebne ci będą do tego odpowiednie przedmioty. Możliwe, że sam dałbym radę stworzyć jeden z nich. Ale musiałbym poczytać wcześniej pirackie bazgroły. Teraz zdecydowanie nie mam na to czasu. Ale może gdy już będziesz miał wszystkie konieczne informacje i wrócisz z nimi do mnie, to coś pomyślimy. Możesz przekazać mojemu staremu znajomemu, że zdecydowanie jestem chętny i mogę być częścią jego planu.
Rozpoczęto zadanie, wchodzę w to. 500 expa. Poszukiwacz przygód ma dla ciebie questa.
Niczego innego bym się nie spodziewał. Poważnie nazwał mnie kanciarzem? A to zgrywus. Dobrze wiedzieć, że wciąż jesteśmy w dobrych kontaktach. Nie jestem jednak pewny, na jakich relacjach skończyła się moja znajomość z Silencem. Jego imię nie wzięło się znikąd. Bardzo szanuje ciszę i widzi w niej ukojenie. Dlatego lepiej staraj się rozmawiać z nim jak najciszej. Łatwiej wzbudzisz w nim szacunek. Znajdziesz go oczywiście w zakonie mnichów. Z tego co się orientuję, to dość wysoko położone miejsce. Więc czeka cię mała wspinaczka.
Rozpoczęto zadanie Cisza. Dobra, jesteśmy w zakonie, no to szukamy teraz Silensa. Gdzie on tutaj jest? Gdzieś wysoko pewnie. Szukajmy tu. Otóż nie. Tu był gdzieś... O, tutaj jest. Dobra. 750 expa. Zakonnik Silence ma dla ciebie questa.
Witaj, podoba mi się twój spokojny ton. Jest w nim coś, co pozwala mi tobie zaufać. Ach, poszukiwacz, ten wstrętny krętacz. Oczywiście, że kojarzę. Dawno odstawiłem przeszłość za sobą. Ale jakby nie patrzeć, to on mnie tu doprowadził. I to dzięki niemu odnalazłem spokój. Bardzo chętnie mu pomogę.
Można powiedzieć, że jestem mu to poniekąd winien. Ale to już zupełnie inna historia.
Rozpoczęto zadanie Wspólna przeszłość. 500 expa. Poszukiwacz przygód ma dla ciebie questa.
Mówiłem ci, że jestem wyjątkowy. I nic dziwnego, że wszyscy chcą mi pomóc. Kolejną osobą jest Lutalika. Ona powinna przylecieć tu sama na skrzydłach. To taki żart. Dziołcha mnie ubóstwia, zresztą wcale się jej nie dziwię. Nie znalazła jeszcze sobie miejsca, ale wraz z innymi stworzyli własną osadę i nazwali się Zakonem Wędrowców. Podobno okupują najdalej wysunięte wybrzeże pustyni. Może posiadać ona cenne dla mnie informacje.
Rozpoczęto zadanie Dziołcha. Okej, jesteśmy w pustynnej wiosce i stąd będziemy szukać właśnie zakon wędrowców. Tak więc będziemy się kierować mniej więcej w tym kierunku gdzieś, tak myślę. I gdzieś tutaj właśnie powinniśmy natrafić na ten zakon. Tak więc, ale to jest dosyć daleko, dlatego omijamy tutaj wszelkie ekspowiska, jakie tu są. Ekspowisko nas nie interesuje tutaj. Dobra, już widzę tutaj ocean i teraz będziemy się kierowali w tą stronę. Brzegiem będziemy się kierować i na pewno teraz trafimy na zakon wędrowców. Tylko trzeba troszeczkę sobie tutaj poodkrywać terenu. I gdzieś tu, o, tutaj mamy jakieś takie bardziej wgłębienie w tą stronę, to możliwe, że tutaj nam się coś zaraz odkryje. Na razie nic nie ma. Okej, coś, jakaś górka, możliwe, że tutaj coś będzie.
Sprawdźmy, czy tutaj nic nie ma. Otóż nie. Dobra. W takim razie dalej jeszcze kierujemy się tutaj. I tu już jest koniec, dobra. Szukajmy. Dosyć daleko ukryli, dosyć dobrze ukryli swój zakon wędrowców, jak nie można ich tak szybko znaleźć. No ale podążamy cały, cały czas brzegiem, to na pewno powinniśmy na nich natrafić. Prędzej czy później. Tu pomijamy. Dobra. Dosyć dużo drzewek tutaj jest na tym wybrzeżu. I mi się wydaje właśnie, że gdzieś tutaj już będzie ten zakon, jak tutaj mamy tyle drzeweczek. Coś widać. Okej, to jest pewnie ten zakon. Wchodzimy. Zakon wędrowców nas już tutaj wita. I Lutalika jest dokładnie tu. 750 expa. Lutalika ma dla ciebie questa. Mówisz, że kto cię przysłał? W takim razie przekaż mu soczystego plaskacza w twarz. A jeżeli chciałby otrzymać jakieś informacje, to na pewno nie ode mnie. Niech się pyta tej Cizi Tangi, z którą mnie zdradzał, gdy z nami podróżował. Pewnie stoi tu gdzieś pod lampą. Rozpoczęto zadanie Cizia. Stoi gdzieś tu pod lampą. Już widzę, że to jest tutaj. 500 expa. Tanga ma dla ciebie questa. Oczywiście, że pamiętam tego przystojniaka. Mieliśmy okazję poznać się bliżej. Tęsknię za tym jego przytulaniem. Nie miałam wcześniej takiego mężczyzny przy sobie. Był taki uczuciowy. Nie bał się pokazać łez, wypłakując mi się w ramię. Chętnie pomogę, jeśli będzie to możliwe. Rozpoczęto zadanie Męskie łzy.
500 expa. Poszukiwacz przygód ma dla ciebie questa. Nie mam zielonego pojęcia, o czym ona może mówić. Ale cieszę się, że mimo wszystko udało wam się porozumieć. Potrzebuję trochę czasu, aby zorientować się, co mi jest dokładnie potrzebne. A następnie wyślę cię po to do nich. I jakbyś mógł, zostaw to, czego się dotychczas dowiedziałeś, tylko dla siebie. Rozpoczęto zadanie przemyślenia. Tak więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!